Siema, w tym odcinku pokażę wam, jak w 3 tygodnie grania na Anarchii zabiłem Excalibur 44 i 46 oraz około 12 milionów oraz jak wbiłem się do topki killi. Jeżeli chcecie dołączyć do klanu, to wystarczy ze 20 tysięcy i napisać mi na Discordzie, w Minecrafcie lub w komentarzu, jak wolicie. No i to tyle, miłego oglądania, siema.
Nieważne co i nieważne skąd mam. Jak młody Rick Ross, wszystko zgarnę od was. Powiedz, ile mamy żyć, jak umierasz tylko młodo. Nie widziała takich liczb, przez to ufa mi na słowo. Vis-a-vis, stoję ja i stoi utarg. W każdym prawie jakaś luka, więc szukaj, yeah, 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 yeah. Nieważne co i nieważne skąd mam, yeah, yeah. Jak młody Rick Ross, wszystko zgarnę od was, yeah. Stałem jak chuj, teraz stoję jak boss, yeah. Prawie jestem czysty, gdyby nie sos. Oni wchodzą mi na głowę od kiedy na fali, ale chroni durak, yeah. Powiedz mi, która? Bójka, bajka czy brawura? Siedzę samotą w za dużym pokoju, jakby nie było w nim drzwi. Oddałbym wszystko za chwilę spokoju, bukuję Airbnb. Cały czas chciałabyś mój czas, ale wiesz, nie potrzebuję nas. Bank Bahama Trust, invoice Hong Kong, nie namierzysz nas. Nie masz o co walczyć, kończę walki szybciej niż Masvidal. Kiedyś chuj z matematyki, dziś za chuj tego nie widać. Przelewy XXL, ciągle dowożę jak DHL. Ona chce mnie InPost, ale na IG. Stawki znasz, nic nie ma za mnie, yeah, yeah, yeah. Nieważne co i nieważne skąd mam, yeah, yeah. Jak młody Rick Ross, wszystko zgarnę od was. Ice, ice, baby świeci nocą. Piszesz to setny raz i nie dajesz mi odpocząć. Ciągle mi wiszą hajs, a się jarasz jego zwrotą. Spytajcie, kto im pisał i czemu są wysoko. Generuję teraz taki styl, że jak proponują deal, to już nawet nie mam po co. Numerami zajebany dysk, po co pokazywać pyski, tak każdy robi złoto. Wyzwaniamy skok na telefon, dwa kroki przed wami, za mną jest peleton. Za duży wat jest tu zaletą, zgarniam tantiemy, jakbym został poetą. Młody Samir na wizji, kto by pomyślał, że zarab. Mogą mnie nienawidzić, ale kto wysoko jak ja. Już przeszedłem tą drogę na boss. Teraz Ferrari Rosso. Przeciwsłoneczny Cartier, bo oślepia mnie cyferblat. Yeah, yeah. Nieważne co i nieważne skąd mam, yeah, yeah. Jak młody Rick Ross, wszystko zgarnę od was.
Welcome to the Crack House.
Wybrzeże nocą, whisky cola chłodzi głos. Jestem cool w Louis Vuitton. All white drip jak Casablanca. Wibrą filet mignon. Selekcjonuję po pośladkach z dużą precyzją, choć mi trudno z decyzją. Dookoła piękne panie, panie, panie. Chcę tylko jedną dla mnie, dla mnie, dla mnie. To, co chcę, to nie taniec, taniec, taniec. Wyrzuć się lepiej na mnie, na mnie, na mnie. Chodzą mi cały czas takie myśli po bani. Wyglądasz lepiej live niż na tym Instagramie. Mówi: bądź lepiej nice, co tak ciśniesz ty chamie. Odpowiadam jej wprost, że mam życie wygrane. Platynowe płyty na ścianach w penthouse'ie. W PL nadal zyski, choć zarabiam w klausie. Wysyłam tylko ścieżki na Spotify, Tidal, Apple Music, YouTube, a noszę designer. CD nowy.